Cześć, Prawo do Życia nadajemy na żywo z Krakowa, 23 września 2019 rok. Pani dr Barbara Gałdzińska-Calik jest z nami. Pani Barbaro, co tu się ostatnio wydarzyło?
Dzień dobry Państwu. No, mamy informacje bardzo przykre z Krowoderskich Zuchów. To jest lokalizacja i mieszkańcy, o których walczymy już ponad 10 lat. Niestety kolejna mieszkanka zmarła, zaraz po tym jej mąż. Mieszkańcy zawsze nam towarzyszyli we wszystkich protestach. To była bardzo duża grupa zorganizowana. Tak naprawdę teraz została jedna pani zdrowa, która opiekuje się swoją chorą mamą. Sytuacja jest dramatyczna, bo stacja bazowa stoi nielegalnie, nie ma tytułu do dysponowania nieruchomością. Mieszkańcy są zupełnie bezsilni. I takich sytuacji w całym kraju jest bardzo dużo. Dzisiaj jest Ojca Pio i muszę powiedzieć, że dostałam obrazek Ojca Pio od młodego człowieka, któremu zachorowała córeczka na glejaka mózgu, jak miała 8 miesięcy. Tata nie kojarzył w ogóle tego z promieniowaniem, dopiero potem zobaczył, że za oknem od urodzenia mieli stację bazową i mają stację bazową telefonii komórkowej. Ta córeczka ma teraz 2 latka, jest wyleczona, wyprowadzają się stamtąd. Dał ten obrazek i potem nie był w stanie powiedzieć tak naprawdę, dając ten obrazek, jaką historię ma ten obrazek. Ten obrazek, bo dzisiaj mamy Ojca Pio, dostał na oddziale onkologii. Dziewczynka jest teraz zdrowa, ale prosił, żebyśmy wszyscy walczyli o tą prawdę i o te dzieci, o które walczymy, bo takich osób przy stacjach bazowych jest bardzo dużo. A Krowoderskich Zuchów są takim przykładem, że na pewno kiedyś historia o nich nie zapomni, o tych wszystkich osobach, których pamiętam z imienia i u nich mierzyłam wielokrotnie. Mam nadzieję, że jakoś uda nam się im pomóc zgodnie z prawem, bo mieszkańcy są już bardzo zdesperowani. Tak naprawdę jeśli instytucje nie pomogą, myślę, że dojdzie do najgorszego. Ludzie po prostu tego psychicznie nie wytrzymają i zrobią coś tam strasznego. Więc apeluję do Państwa o taką solidarność i żeby zwrócić uwagę, gdzie Państwo mieszkają, bo po prostu takie osoby mają zwyczajnego pecha, że akurat oni mają za oknem stację bazową. Tak? I korzystając z telefonu, pamiętajmy, że no, on się łączy właśnie z tą stacją bazową, więc wszyscy rozsądnie użytkujmy telefony komórkowe.
Pani Barbaro, ile jest takich miejsc w Polsce, gdzie ludzie w skupiskach, tam gdzie mieszkają, wołają o pomoc? O ilu wiemy?
Na pewno zgłaszaliśmy, to jest bardzo ważna informacja, bo w ramach tych konsultacji nawet pisaliśmy teraz do premiera i wskazaliśmy 4 miejsca, które tak naprawdę zaczęły chorować już przy 2G, potem przy 3G, potem umierały przy 4G. Teraz nam chcą wprowadzić 5G. Tych miejsc konkretnie wskazanych nikt nigdy nie zweryfikował i nie sprawdził, dlaczego tam jest taka umieralność. Te osoby są zupełnie bezsilne.
Więc teraz wprowadzając te przepisy prawa, no ktoś bierze na siebie odpowiedzialność, tak jak pytali posłowie. To nie będzie tak, że tej odpowiedzialności nie ma. Wcześniej czy później sprawiedliwość na pewno dosięgnie te osoby, które mają po prostu krew na rękach.
A jak te osoby się odnalazły wzajemnie? Bo to sąsiad musi wiedzieć o sąsiedzie, prawda?
Powiem, jak się my na Bielanach odnaleźliśmy, ponieważ moja sąsiadka i mój sąsiad niestety zmarł, moja sąsiadka zachorowała.
Tak.
Ja straciłam dziecko i tak naprawdę po tym poronieniu pani profesor mi powiedziała medycyny, że to było od tego i że mi obiecała, że mieszkając tam nie zajdę w ciążę. Natomiast wtedy pomógł nam ówczesny wojewoda, który po prostu powiedział: policzcie się, pochodźcie po sąsiadach i policzcie, kto zachorował, zróbcie mi taką rozpiskę. I zrobiliśmy tą rozpiskę. I po prostu był taki krąg osób o zachorowaniach wokół stacji bazowych nam wyszedł. I wtedy wojewoda podjął naprawdę znaczące kroki. Wygraliśmy wtedy w sądzie ze Zbyszkiem Gelzokiem. Operatorzy po tym, jak się policzyliśmy, oni mimo że dalej walczyli, wycofali się z tej stacji bazowej. A z wojewodą razem mieliśmy potem mszę dziękczynną. To jest bardzo ważne. U Matki Bożej Makowskiej w Makowie Podhalańskim. Także myślę, że krowoderskim zuchom też Pan Bóg pomoże i się z ojca pije i coś wymyśli.
Tak nam dopomóż, Panie Boże. Ale rozumiem, że to jest, może to jeszcze teraz być tak proste, że kiedy widać optycznie po prostu, że stoją stacje bazowe w okolicy, no to jeżeli sąsiad zapuka do sąsiada, zapyta, co o tym myśli, zapyta go o samopoczucie, no i potem ten zapytany sąsiad zapyta kolejnego, to zaraz może się okazać, że coś zaczęło się dziać w tym budynku, albo przeciwnie, że nic się nie stało, chociaż obserwujemy przynajmniej w tych już miejscach, które znamy, że ta korelacja jednak jest. Ci mieszkańcy wołają o przebadanie tego związku, ale to się nie dzieje, jest jakaś blokada.
Tak. Tak, jest ogromny opór. Ja sama składałam 3 projekty badawcze, ośrodki finansowe na przebadanie dzieci, ale dostaliśmy odmowę. Uzasadnienie było takie, że nie wpłynie to na rozwój nauki, to znaczy czy będzie korelacja, czy nie, no to nie ma znaczenia w sumie dla nauki. No tak, technologię trzeba rozwijać w oczach rządu. Natomiast no faktycznie, może najszybciej to po prostu, żeby się ludzie między sobą policzyli i zobaczyli, jakie mają objawy, posłuchali tych historii z innych lokalizacji, zastanowili się, czy mają takie objawy. Proszę mi wierzyć, u nas na Bielanach wtedy chorowały malutkie dzieci. One nie miały pojęcia, jak wygląda stacja bazowa. A miały my, wychodząc na podwórko, to słyszałyśmy te same historie mam, że dziecko nie śpi, że rzuca się w łóżeczku, bije głową o ścianę, że ma zlewne poty i jest całe mokre, trzeba je kilka razy przebierać, także, że w ogóle nie jest w stanie spać.
Że zachowuje się, jest takie bardzo rozdrażnione, że na przykład uciekało ze swojego łóżeczka, gdzieś tam się kładło na podłodze, prawda? No trochę tak instynktownie dzieci się zachowało, więc trudno je podejrzewać o jakieś negatywne nastawienie do technologii, prawda?
Tak.
Natomiast muszę powiedzieć, że mieszkańcy Bielana 2 lata wyprowadzili się ze swoich mieszkań, żeby ratować swoje życie. I potem te nasze dzieci, jak ściągnięto anteny i mogły wrócić do swoich pokoi, no to po prostu no, łzy się cisnęły do oczu, bo takie dziecko nie rozumie, dlaczego ktoś go pozbawia elementarnych praw do życia, tak, do mieszkania, do jego własnego pokoju, do podwórka, w którym nie może się bawić, tak, bo na przykład wymiotuje, ma gorączkę, trafia do szpitala. Moja córka była przecież hospitalizowana, w ciężkim stanie trafiła. I też wypisując ją ze szpitala, lekarze wpisali, że to jest od stacji bazowej, więc to nie jest tak. Ja życzę odwagi. O, w tym dzisiejszym dniu życzę odwagi lekarzom w diagnostyce.
Ja się dołączę do tego apelu. Tak jak słyszycie, to wcale nie musi być trudne. Wystarczy nie wykluczać tego czynnika środowiskowego, jakim jest promieniowanie elektromagnetyczne. My stworzyliśmy taką podstronę prawodożycia.pl łamane na ochrona dzieci. I tam opisujemy te cztery przypadki, trzy przypadki w tej chwili, o których tutaj wspominamy. To jest Słupsk, to jest Kraków Krowoderskich Zuchów i jeszcze Wilanów na tą chwilę. Będziemy tam opisywali kolejne przypadki, ale bardzo Was też potrzebujemy w tym. Tam też będziecie mieli pokazane historie, w jaki sposób mieszkańcy tych miejsc dochodzą swoich praw. I to jest bardzo dobry sposób. Jest jeden mankament, on do tej pory bardzo słabo działa, ale gdyby zapytało 10 stowarzyszeń ludzi, 10 skupisk ludzi, na przykład po 5, 10 lokatorów z wielu miejsc Polski, może te apele o najprostszą rzecz, o rzecz, do której mamy prawo, czyli właśnie zbadanie związku przyczynowo-skutkowego między ustawieniem stacji bazowej czy stacji bazowych, a zdrowiem czy degradacją środowiska. Może gdyby zapytało właśnie 10 grup ludzi, 20 grup ludzi, albo najlepiej 1000 grup ludzi, bo jesteśmy pewni lub niemalże pewni, że taki związek zachodzi, no to wtedy w końcu doczekalibyśmy się badań.
Amen.
Prawodożycia.pl łamane na ochrona dzieci, tam jest także ulotka cypryjska, tam są także produkcje audio-wideo rządu cypryjskiego, w jaki sposób oni prowadzą prewencję, ochronę dzieci przed promieniowaniem elektromagnetycznym, kobiet w ciąży, a także osób młodych, ale oczywiście temat dotyczy osób bardzo młodych, ale także w średnim wieku i bardzo starych również. Chrońmy się, nie dajmy się, informujmy się nawzajem, zadawajmy sobie życzliwe pytania i egzekwujmy swoje prawa, a szybciej poradzimy sobie z tym problemem. Święty Ojcze Pio, módl się za nami.
Módl się za nami.
No i mam ten obrazek od tego.